Witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, nie widzieliśmy się, nie słyszeliśmy od bardzo długiego czasu. Dzisiejszy filmik akurat taki mało, że tak powiem, montażowy, jeśli chodzi o jakąś tam budowę, ale dostałem z firmy Kradex nową obudowę. Wypuścili takie zestawy do montażu płytek. No i chciałem wam to pokazać, bo to w sumie jest dopiero nowość. Tam ja to dostałem bodajże chyba 2 dni temu, a Kradex wypuścił to, nie wiem, tydzień temu. Także zobaczymy, co to za wynalazek jest. Przygotowałem sobie parę płytek Arduino, jakieś tam bananapi, czy tam inną malinkę. Zobaczymy, co tu się znajduje. Dobra, obudowa. Powiem wam szczerze, plastik naprawdę wygląda mocno solidnie. Nie jest jakaś taka, wiecie, słuchajcie, tandeta, tylko taka naprawdę solidna konstrukcja, także słychać, że takie byle uderzenie tego nie połamie. Dławiki, parę śrubek, więcej parę śrubek, obudowa. O, rozpiska dokładna, chyba nawet wymiaru, o, nawet wymiaru tego, super, dobra rzecz, przydatna. Odkładamy na bok i płytka montażowa. No, powiem wam tak, płytka ma, jakbym znalazł mnie suwmiarkę, chyba z 2 mm. Baterie padły, ale tak na oko, słuchajcie, płytka 2 mm, aluminium, no, solidnie wykonane. Dobra, zobaczymy, słuchajcie, tutaj coś jeszcze jest dodatkowego. Aha, tu jest pod otwory montażowe, jakby się chciało gdzieś tam coś wiercić. Spoko, całkiem, powiem tak, zestawik przyjemny. Może dam do kamery momencik. A, takie coś. O, i takie coś. Powinno być widoczne. W razie czego gdzieś tam linki wrzucę na stronie, znaczy na stronie, na YouTubie. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak to się ma do montażu. No, nie będę tego może przykręcał, jeśli chodzi o płytę. No ale dobra, powiedzmy tak, płytę sobie montujemy. Słuchajcie, moja płytka wchodzi. Jest dobrze. Prawda, akurat tutaj minimalnie te otwory nie pasują pod te moje wynalazki, chyba że wykorzystacie jedną z dziur tutaj tych brzegowych, to powinno wtedy się to udać wsadzić. No, nawet słuchajcie, Nawet spasuje. Jeżeli coś, to zawsze można to, słuchajcie, gdzieś tam rozwiercić coś, jakąś jedną dziurę czy coś. I powinno wtedy to spokojnie spasować. Także tu jest akurat w porządku wszystko. W razie czego też ta moja płytka ma takie parę miejsc tutaj pustych, gdzie spokojnie można zrobić dziurę i przykręcić właśnie mocowanie. Czy tutaj na przykład w tym polu, czy tutaj pomiędzy. Jakiś wskaźnik mi się przydał. A, dobra, może być tam. Czy tu, czy nawet tutaj. Tutaj są też puste pola takie. Tu, tu. Także jest trochę miejsc, gdzie można to przykręcić. Od biedy można zawsze, nie wiem, zrezygnować z tej płytki montażowej i kręcić to bezpośrednio tutaj. Także mówię, moja płytka spokojnie tutaj wchodzi. Zobaczymy, jak wygląda sprawa z... To jest banana, nie, Raspberry Pi. Nie, przepraszam, banan, bo ma wyjście. Tutaj akurat jeśli chodzi o te otwory, które są, to tu nie będą pasowały pod to. Natomiast pod tą obudowę uniwersalną jak najbardziej. Tutaj spokojnie można sobie dowolnie to zamontować. Pod Arduino otwory też pasują, ale wydaje mi się, że Arduino powinno wejść gdzieś jakoś tutaj. Gdzieś chyba. Chociaż nie, bo to jest, tutaj może być tak, że to są jakby otwory tylko takie orientacyjne. Ale powiem wam tak, obudowa jest zrobiona naprawdę solidnie. Tutaj już są te dwa miejsca na dwa dławiki wycięte. One są tutaj nawet nafrezowane. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. O, tu powinno być widać. Tu jest nafrezowanie jedno i drugie, także spokojnie te dławiki wkręcamy. No, obudowa też sama w sobie jest naprawdę, słuchajcie, zrobiona porządnie i przede wszystkim z tego co widzę, to jest hermetyczna. Bo ma tutaj gumę, także po skręceniu będzie to naprawdę zaizolowane, więc spokojnie coś takiego może się nadać do montażu na zewnątrz tego. Na zewnątrz. Jeżeli na przykład, nie wiem, zamontujecie sobie jakiś sterownik, powiedzmy czegoś, wyświetlacz montujecie tutaj tak, żeby był widoczny przez tą płytkę, znaczy przez tą obudowę górną. Natomiast tutaj spokojnie możecie sobie na przykład wywiercić w tym plastiku 4 przyciski, czy tam ileś tam przycisków. Na przykład tych hermetycznych są te takie przyciski chwilowe, coś tak jak to małe coś, tylko że hermetyczne, one tam kosztują około dychy chyba za sztukę, ale no, spokojnie można na to lać woda i nic się z tym wtedy nie stanie. Także duży plus dla tego, kto to projektował.
Jeszcze zobaczymy, co tu jest właśnie w tym całym zestawie śrubeczek. Mamy tak, długie dławiki, znaczy długie dystanse, śruby, nakrętki, jakieś tam takie plastikowe dystanse. Także słuchajcie, jest generalnie no, w tym zestawie wszystko, co powinno być do takiego zestawu, żeby to zmontować wszystko w jakąś taką rozsądną całość. Także powiem Wam szczerze, naprawdę, no jeżeli potrzebujecie jakiejś takiej obudowy, która będzie trwała, może nie tyle trwała, to solidna. O, trwała też na pewno musi być, bo no sama konstrukcja, że tak powiem, wzbudza zaufanie. Nie jest jakiś zwykły taki plasticzek, tylko można tym trzaskać, podejrzewam, że się z tym nic nie stanie. To jak najbardziej, słuchajcie, polecam do jakichś mniejszych projektów, czy projektów, które mają być na zewnątrz budynku, czy jakieś stacje pogodowe. Słuchajcie, no idealna obudowa właśnie, żeby wpakować stację pogodową, czy jakiś tam powiedzmy ten czujnik, tutaj mamy ten do pomiaru PM-ów, czyli tych pyłków zawieszonych w powietrzu, no to spokojnie też to wchodzi, można zamontować. Jednym tym robimy wlot powietrza, drugim na przykład wejście kabli, dodatkową dziurę robimy na przykład na wyjście tego powietrza, które tutaj jest zasysane przez rurkę. Czy ewentualnie wpuszczamy rurkę tylko tędy, dając to tak w dół, no to kapać wiadomo, że na to nie będzie, a mamy jednak to wszystko hermetyczne. Także no, powiem Wam duży, duży plus za to, co ekipa z Kradexu zrobiła. Jeszcze tylko zobaczę jedną płytkę moją. Jedną ze starszych wersji. No ta akurat już nie wejdzie, bo ta już jest za duża. Ale jakby była tak, no, pół centymetra mniejsza, to by mi się zmieściła. No za dużą płytkę zrobiłem po prostu i tyle. Także tu jest właśnie ta chyba pierwsza wersja, tu jest ta druga wersja moja, no to tak jak mówię, no, troszeczkę zbyt duże te płytki zrobiłem, ale te nowe płytki już tutaj spokojnie wchodzą. Do tego sterownika, znaczy tutaj akurat do tej obudowy, słuchajcie, dobrą rzeczą może być coś takiego, jak powiedzmy macie wyświetlacz, który, no nie chcecie go przekręcać na sztywno, no bo bez sensu. No tu jedyny, słuchajcie, tylko jedyny taki minusik, umiejscowienie tego otworu, tak, troszeczkę psuje cały ten miejsce tutaj, bo trochę tak wyświetlacz Wchodzi tak, no średnio, ale to mówię, to jest, sądzę, że można to trochę jakoś tam ściąć i chyba, że to jest uwarunkowane jakimś, nie wiem, technologią, że akurat tak musiało być to, żeby to było równomiernie rozprowadzone po całej obudowie ten plastik. No, nie znam się na tym, to mogę tylko, że tak powiem, spekulować. Ale spokojnie, słuchajcie, po takiej stacji pogodowej na przykład coś takiego, wyświetlacz, płytka, przykręcacie płytkę tutaj do tej płyty montażowej na dystansach, później na dłuższych dystansach montujecie do tego, tutaj jak widzicie są już otwory pod wyświetlacz, pod tym dajecie Arduino i macie całą jakby stację pogodową już przygotowaną, przynajmniej wypuszczenie większości kabli. Także tutaj jest już, jakby na to nie patrzeć, jakieś tam znowu kolejne rozwiązanie, które można wdrożyć i no powiem szczerze, że brakowało takiej obudowy, bo na pewno to wykorzystam, bo właśnie planowałem zrobić sobie taką domową stację pogodową. Cały czas brakowało czasu, brakowało właśnie takiej, między innymi takiej obudowy, która by to mogła wszystkie te elementy pomieścić. No teraz już w tym momencie jeden problem został rozwiązany. Pewnie pojawią się następne, no ale będę z tym walczył. Dobra, słuchajcie, dzięki za obejrzenie. Trochę się rozgadałem na temat tego, no ale sądzę, że jest o czym rozmawiać, tym bardziej, że takich właśnie elementów właśnie generalnie raczej nie ma i mam nadzieję, że pojawi się więcej. No tak liczę, że w końcu, tak wracając jeszcze do tego, myślę, że mam nadzieję, że pojawi się kiedyś obudowa, coś w stylu takiego czegoś, co kupiłem kiedyś tam gdzieś na jakiejś aukcji. Tylko pod wyświetlacze, raz, że wyświetlacze większe, dwa, żeby ten otwór pasował pod wyświetlacz, bo ten niestety nie pasuje, musi być docinany. No i kwestia tego, żeby po prostu nie było żadnych wycięć tutaj tylko żeby była gładka powierzchnia, bo w tym momencie możemy sobie zamontować dowolne przyciski, jakie chcemy, ile chcemy, a nie, że mamy z góry narzucone, że musimy na przykład zamontować 3 albo 4. Bo na przykład osobiście wolałbym zamontować 4, ale w formie na przykład krzyża. Więc no też liczę na to, że takie coś kiedyś powstanie, może firma Kradex się czegoś takiego podejmie. No bo wiem, że na rynku no nie ma takich obudów, a na przykład robiąc sterowniki, czasami się spotykam z pytaniem, czy jest na przykład możliwość wyrzucenia wyświetlacza poza sterownik, no bo jakby na to nie patrzeć, sterowniki przeważnie montujemy w miejscach średnio dostępnych, albo gdzieś tam w szafce, nie w szafce. No czasami zdarza się, że ktoś ma zamontowane, tak jak ja na przykład na górze akwarium, mam do tego łatwo dostęp, ale jeżeli montujemy w szafce, no to też nie chcemy się schylać za każdym razem, a żeby było widać, co się dzieje, no to przydałaby się taka obudowa, która by była po prostu mała, zgrabna, czyli właściwie grubości praktycznie takiej jak to, bo tu jak widzicie wyświetlacz wchodzi, spokojnie się wszystko mieści, czy nie wiem, te 3 cm.
Tylko duży wyświetlacz i pod spodem na przykład, nie wiem, parę centymetrów, tam 4 centymetry miejsca na to, żeby zamontować jakąś tam klawiaturę, właśnie, czy znaczy klawiaturę, 4 przyciski po prostu. Mogą to być mikrostiki, mogą to być zwykłe takie, tak jak pokazywałem przed chwilą, takie przyciski chwilowe i to jest zupełnie coś wystarczającego do takich zabaw. No w sumie tyle. Trzymajcie się, słuchajcie, zdrowo i mam nadzieję, że niedługo pojawi się kolejny filmik, no bo sterownik Luna, ten do terrarium, mam już skończony. No przez ostatnie miesiące działało to cały czas u mnie w domu, testowałem to, działa stabilnie, wszystko działa poprawnie, tak jak ma działać, więc w najbliższym czasie się na stronie pojawi dokładny opis tego sterownika i pojawi się też film właśnie jak to zbudować, z opisem dokładnie całości tego projektu. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia.